Siemaneczko, tu MrRSPG i witam was z tą piękną nutą. Jakże mi się podoba ta muzyka, a więc... Dobra, to zaczynamy, tylko... Dobra, nieważne. Dobra. Teraz mamy Polska-Rosja. Kto stał tam na bramce? Ostatnio mieliśmy... Polska-Czechy, bodajże. Nie, Polska-Grecja. Polska-Rosja to Tytoń, dobra. To ustawienia gry, zrobimy sobie Tytonia. A nie, to wstecz. Zarządzanie drużyną. Skład. A chciałbym was serdecznie zaprosić na kanał The7, a nie, The Alone 7.pl. Jest tam też seria z FIFA 13. Możecie wbić sobie, obejrzeć. Naprawdę ciekawie jest prowadzona. Niestety ma troszkę słaby komputer i dlatego nie może pokazywać meczu, ale wam pokażę wszystkie powtórki z meczu, więc myślę, że nie będzie najgorzej, a więc bijcie, możecie mu tam dać suba. Dobra, więc zaczynamy dalej. No i teraz my. Jeszcze mówię, że od razu mówię, że jeszcze nie mam pada. No, muszę sobie tam go zakupić. Dobra, domowe. Te nie jakie mieli? Nie, domowe mieli. Dziwne. Sobie nie gry, tylko szybko zobaczę. 4 minuty. Losowy. Telewizyjna 2. Dobrze. Dźwięk. Okej. A więc gramy. Byście tam mogli mi pokazać jakiś... Podesłać jakiś filmik z dobrymi trikami do FIFA 12, do Euro. Bo no nie za bardzo ich ogarniam. Je ogarniam. Widziałem tam jakiś filmik, ale no nie wiem, dla mnie to była jakaś czarna magia, naprawdę.
Mówię tak trochę głośniej, bo tam słyszę trybuny, więc myślę, że mnie będzie dobrze słychać, żeby nie zagłuszać samego siebie. Czy żeby trybuny mnie nie zagłuszały. Boże, co ja dzisiaj gadam? Aaa! Giniesz. Giniesz, pało. A nie, to ty, to ja go lubię, dobra, to nie pało, ale giniesz! Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra. Dobra, nie obijamy bawełnę, gramy. A, ja się zamykam jak zwykle. Muzyczka z Euro.
Halo, witają Państwa Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz.
Przed nami mecz Mistrzostw Europy, na który tak długo czekaliśmy.
Zapowiada się piłkarska uczta. Cieszymy się, że możemy być dzisiaj z Państwem podczas tego piłkarskiego wydarzenia najwyższej rangi.
Dla obu zespołów Euro 2012 już rozpoczęte.
Trudno oczekiwać, by na starcie wielkiej imprezy od razu nastąpiła kulminacja, ale ten remis chyba daje wszystkim satysfakcję.
Aha, czyli już założyli, że zremisowaliśmy. No, w tamtym odcinku były niesamowite akcja przed zaczęciem meczu, to tutaj już zremisowaliśmy. A, przynajmniej nie przegraliśmy. Kable. Słuchawek koła mi poplątały. A dobra, po nagraniu to zrobię. No to co, zaczynamy, nie?
I rozpoczynają biało-czerwoni. Pierwsze kopnięcie przez Polskę.
Masz bramkarz.
Piszczek.
Sobie tak trochę popodajemy. Będziemy mieć więcej procent podań.
Wasilewski. Murawski. Obraniak. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Szaleńczo atakuje obrońcę. Szirokow.
O, to nie było najładniejsze, jakie mogło być.
Dziagojew.
Ale nie było też najgorsze, no. Trzeba nam to przyznać.
Łatwo mija pilnującego go obrońcę.
Ach, kapitalne podanie.
Wiecie co? Znowu będziemy musieli to zrobić, ale... Ustawienie gry... No naprawdę, dla mnie jest za głośno trochę. Trybuny... O, o jeden.
Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Szkoda, mogło być groźnie. Źle zagrana piłka i jest out dla przeciwnika.
No mogło być, ale... Od dzisiaj jeszcze wprowadzam coś takiego jak wyzwania. Czyli możecie mi pisać jakieś tam wyzwania,
Dudka.
żebym je zrealizował w tym meczu, w kolejnym odcinku.
Murawski.
Oczywiście, żeby to nie były takie mecze, takie zadania, że nie wiem, wygraj 100-0, nie?
Piłka wciąż w grze.
To jest, wiadomo, nie do zrealizowania trochę.
Uderza! No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają w bramkarza.
Słabo. No, naprawdę jest nierealne do wykonania, no. Jak ja mam zrobić 100-0, no.
Denisow.
Tego to się chyba nikomu nie udało, więc wiecie, no.
Ziriano. Zespół traci piłkę.
Jak jestem głupi. LOL. Szybko, bierz to tytoń. Okej.
Wasilewski. Robert Lewandowski.
Jedno wyzwanie już miałem, tylko nie wiem, czy je brać, więc... No nie będę mówił, jakie to jest.
Blisko pole karne. Czy utrzyma się przy piłce?
Ale jeśli jeszcze raz napisze ta osoba.
To może być bramka!
A, jest!
Niemożliwe! Nie ma bramki!
Jeśli jeszcze raz ta osoba to napisze, to na pewno to zrobię, więc piszcie. Dobra, lecimy.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
A jednak aha, przejął. <laughs> Myślałem, że będzie trafił.
Ach, szkoda, strata.
Co?
Faul ewidentny, sędzia przerywa grę. Będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy?
Serio?
Sędzia, spójrzmy, upomina zawodnika.
Następnym razem sięgnie po żółtą kartkę.
Oj tam, oj tam, no.
Doskonale.
Od razu już coś.
Niebezpieczny wślizg mogący skończyć się rzutem karnym. Nie trafił.
Dobre podobno zawsze strzelał tak dobrze.
A wiesz co, rzut karny byśmy obronili i tak. Ja tutaj w rzutach karnym jestem całkiem dobry, więc ja to bronię zazwyczaj. Dobra. Co do strzelania też zazwyczaj strzelam, więc...
Zdążył w ostatniej chwili.
Jest naj...
No szkoda.
Ej, no co to?
Opanować piłkę.
Wtedy nie było faula, teraz...
Do przeciwnika.
Wtedy był faul, a teraz nie ma?
Rozegrano
Ej, no co to jest?
900.
Jednostronny sędzia Kalo sprzedał się!
Pamiętam Pucharem Narodów Europy i finałowym turnieju zespołu.
Co to ma być, kurna? Sprzedał się, ludzie!
Trzy z nich reprezentowały kraje, których już dzisiaj nie znajdziemy na mapie Europy.
Ustawione. Mówię, to jest ustawione.
Dżagojew.
Ja tego nie ustawiałem. Ja im nie dałem prochów w zamian za przegranie meczu.
Niezbyt rozsądne podejście ślizgiem zagranie z faulu.
Czy oni nam dali pewnie prochy w zamian za przegranie meczu?
Błaszczykowski.
Nie umiem grać. Od razu wam mówię, więc... Upsi.
Polański. Ryzykowna, ale udana interwencja.
Ryzykowne, ale udana interwencja. Pamiętajcie. Pies chce wejść na łóżko, ale nie umie.
Przeciwnicy stracili piłkę. Dobry na własnej połowie.
O, brawo piesku. Wszedłeś. No, nie ten klawisz! Co?
Szirokow. A groźna akcja przerwana przez obrońcę.
Nie ten klawisz.
Pierwsza połowa za nami.
Już?
Na tablicy wyników remis.
No, zobaczymy, jak to się rozegra. Mam nadzieję, że nie strzelą nam nic.
Remisowy, niespecjalnie widać faworyta.
Tak, tutaj trudno powiedzieć, kto wygra. Może o wszystkim zdecydować przypadek.
Co następnym razem zagramy już na wyższym poziomie oraz na 6 minutach. Ale było trochę dłużej. Dobra. Znów mecz. Bardzo mnie to nie obchodzi tam statystyki.
Zapraszam.
Mogliście sobie zatrzymać i obejrzeć. Mnie to tam mało obchodzi. Na koniec zobaczymy.
Celnie do partnera.
A, bo my teraz mamy jechać w drugą stronę. Oj.
Sprytnie przechwycił tę piłkę Dudka. Blisko już do bramki. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Nie złapał tej piłki.
A, mogłem trochę w dół, bo do góry. Bo trochę spróbuję podpychać, ale nie za bardzo da się do niego podejść. O.
Ładne podanie. Czy to wykorzysta? Ale świetnie zablokował. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się.
No.
Robert Lewandowski.
Całkiem ładnie było.
No, musi być bramka! Uderzenie w stronę bramki.
No! No! Tak! Tak!
Ten gol, którego powtórkę oglądamy.
Jednak nie był ustawiony.
Ale widać, że długo ćwiczyli to zespołowo na treningach.
Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę.
Ja nic nie ćwiczyłem.
Ładnie piętą to grał. Arszawin.
Mam nadzieję, że wyjdziemy z grupy.
Denisow.
Może dam wam jeden taki bonusik na koniec.
Bierezucki.
Albo
Fatalnie zagrał i będzie aut dla rywali.
Albo dam wam to na koniec. Albo zmienię muzyczkę w intrze.
No i mamy kolejnego napastnika. Dobrze, że trener zdecydował się na tę zmianę, bo trzeba jak najszybciej odebrać
No to ja się już powiedziałem, muzyka i gram w euro.
Dla widowiska to świetnie. Będziemy mieli jeszcze zaciętą walkę.
Każdy powinien wiedzieć, o co chodzi.
Polański. Piszczek.
No, o to mi chodziło.
Murawski.
No, nie do końca do tego miałem podać, ale w ostateczności.
Czy to wykorzysta? Kapitalna obrona.
Nie no.
Fantastyczne.
Ale byłby gol.
I będzie rzut rożny dla Polski.
No, nie, muszę mu pogratulować. <laughs> Patrzcie. Ta piłka jest w takim kółku na środku boiska, na tej minimapce. Dobra. S.
Dobra interwencja obrońcy, piłka wybita głową, jak widzieliśmy. Mogą odetchnąć z ulgą. Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki. Sirokow.
Słabo. Słabo. Już nie powiem, że słabo, że strzeliliśmy gola, no ale słabo gram.
Skoczył na Arszawin. Kerżakow.
Mam nadzieję, że jakoś mnie będzie dobrze słychać, bo chyba się zabiję.
Kerżakow.
Wtedy po prostu wam powiem, że nie wiem, że coś się z meczem stało, że usunęło mi się nagranie i już przecież nie będę zaczynał od nowa, no najwyżej wam coś takiego powiem, ale raczej nie.
No i strata piłki. Za chwilę wznowienie gry.
Nie no, powiedziałbym wam prawdę, no. Co ja gadam.
Efektowne to zagranie piętą.
I bym nagrał następny odcinek jeszcze bardziej przyciszony.
Prawie, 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 ale nie opanował piłki. No, może być groźnie. Czy to wykorzysta? No, brawo za tę obronę.
Znakomicie to zrobił. Widziałem już piłkę w siatce.
No! Fuck. Ja też już widziałem bramkę w siatce. What? Piłkę w siatce.
Sirokow.
Ja nic dzisiaj nie spałem, naprawdę. Obiecuję wam.
Arszawin.
Ja dzisiaj nic nie spałem. Ło, brawo.
Jurij Żirkow.
Gratulacje.
Podał do partnera.
Ale wyrównany mecz, naprawdę.
O, świetny atak tuż przy linii bocznej.
Ciekawy jestem, kto tam nam strzelił, bo nawet nie zauważyłem. O, piszczkiem gram.
Ależ znakomicie zgrał w pole karne. Szeroko!
Brawo, Tytoń. Brawo, wiedziałem, że ty to obronisz. Ty jesteś Tytoniem, to wiesz. Ty to Tytoń, no to wiesz. Jak ty możesz tego nie obronić? Przecież ty Tytoniem jesteś.
Arszawin.
Wiecie, że Tytoń zawsze obroni, nie?
Świetne przejęcie i po szansie na zdobycie gola. Mecz kończy się wynikiem 1-0. Po tym spotkaniu można o tym zespole powiedzieć dojrzały, krok po kroku zmierza do celu.
Zgadza się, dzisiaj wystąpili naprawdę na światowym poziomie.
Miło nam było komentować przebieg tego spotkania. Żegnają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szafnowicz.
Dziękuję wam za ten odcinek, za ten mecz. Fajnie, że wygraliśmy. Lewandowski strzelił. Brawo. No, a więc już kolejny punkt dla nas, a nie dla Rosji. Nie ma remisu. Czyli ja jedynie w grupie wygraliśmy z Rosją. Jeśli by tak było, to by było zarobiście. Tylko że tak na prawdziwym euro, nie? Po tej serii planuję kolejną serię z euro. Nie powiem wam jaką. Możecie pisać w komentarzu, kto zgadnie, może wystąpić ze mną w kolejnym odcinku, albo nagramy coś razem. No, z FIFA. Albo jak tam ktoś nie ma i zgadnie, to też może być. No a więc Alone już wie. Proszę cię, nie mów tego. Dobra. Jeszcze raz wbijajcie do kanału Alona. Możecie tam sobie poglądać fajne filmiki, subnąć go i w ogóle. Dobra, a cena meczowa. Lewandowski najwięcej, a tego zawodnik meczu. Bramki Lewandowski, gole samobójcze 0, asysty Obraniak, strzały celne, no zobaczcie sobie, celne podania, też sobie zobaczcie, driblingi, dośrodkowania, odbiory, no też możecie sobie zobaczyć, obronione strzały, tytoń. Dobra, więc dalej. A więc tym pozytywnym akcentem wygrania z Rosją kończę ten odcinek. Dzięki, że byliście. Do zobaczenia wszystkim. Siemanko. Cześć.